Razem ze mną w drogę idź, z motylami lećmy dziś. Jeśli przyjdzie nam ochota, to wszędzie można być. Razem ze mną w drogę idź, gdzie pod drzewem stromy.
Może to ten moment? Albo moment, gdy ktoś w ciebie uwierzył. Wystarczy moment, by na dobre zmienić zasady gry. Visa. Wszędzie tam, dokąd zmierzasz.
Niech twoje lato dostanie mocy. Wakacyjna oferta Suzuki na S X cztery S-Crossa także z napędem na cztery koła All Grip. Taka cena zdarza się tylko latem.
Dziadku, naprawisz mi konika?
Codziennie coś naprawiam, ale gdy znów dopada mnie ten ból, najpierw muszę pomóc sobie.
Traumon Żel. W miejscu usuwa ból. Pierwszy w Polsce. Trzy razy lepiej wchłania się i dziesięć razy lepiej koncentruje się w miejscu bólu.
Traumon mi pomógł? To i ja pomagam.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Traumon. W miejscu usuwa ból.
Jestem Marcin Mosakowski. Rogatą duszę mam na bank, ale umiem też liczyć pieniądze. Lubię przygody, ale nie te finansowe. Dlatego płacę kartą rewolucyjną, która gwarantuje niskie kursy. Prosto z konta, tego w złotówkach.
Bank P K O S A. Bierz życie za rogi.
Twoje nogi nie nadążają za rytmem twojego dnia? Dokuczają ci żylaki, ból nóg i obrzęki? Zastosuj Lioton tysiąc. Heparyna poprawia mikrokrążenie, zmniejsza stan zapalny i obrzęk. Żel przyjemnie chłodzi i przynosi ulgę. Lioton tysiąc. Dla zdrowia i komfortu Twoich nóg. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Lioton tysiąc przyspiesza również wchłanianie krwiaków podskórnych.
Kulka! Kulka!
Idę, idę! Wygrał pan w lotto!
Wygraliśmy! Kulka mi powiedziała.
Kulka? W kumulacji Lotto do wygrania dziesięć milionów złotych. Lotto. Miliony kręcą każdego.
Robimy młodzieżową reklamę napojów Hortex. Powinniśmy pokazać te wszystkie młodzieżowe rzeczy, ale pokażemy flaminga. I to różowego, a potem owoce w napojach Hortex, bo na tym się znamy. Hortex nie robi sześciopaka. Nie powie ci, jak żyć. Po prostu orzeźwia. Ale jak, człowieku? Aha, i mamy nowe smaki. Bardzo światowe. Brazil, Japan, Los Angeles i Madagaskar. Normalnie jakbyś tam był, więc weź. Hortex. Zależy nam, abyś spróbował.
Zastanawiasz się, jak wziąć pożyczkę z pięknie wyszlifowanym R R S O pięć jedenaście procent? Jak chcesz. Możesz zrobić to przez telefon, internet lub w oddziale. Ja postawiłem na internet.
R R S O pięć jedenaście procent.
Gdy bolą plecy, pada pytanie, jak szybko działa żel Ibuprom Sport? Mógłbym powiedzieć, że biegiem, galopem i w lot, że Ibuprom Sport Żel szybko się wchłania, przenika do ogniska bólu i zwalcza ból. A mógłbym też powiedzieć, sprawdź to sam. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Teraz żel Ibuprom Sport w dużej tubie. Oszczędzasz nawet do dwudziestu procent.
Z przyjemnością oddajemy w Twoje ręce telewizję nowej generacji. Telewizję, w której sam wybierasz, co oglądasz i kiedy to oglądasz. Telewizję tak ciekawą, jakiej jeszcze nie widziałeś. Telewizję dostępną dosłownie na wyciągnięcie ręki. Telewizja nowej generacji. N. Włącz ciekawość.
Porzucił ją zimny drań, co salon sukien ślubnych miał. Nie miała dokąd udać się, jej świat zawalił się. Wtem Skalskich dom, to w nim znalazła kąt. Choć nie było łatwo, nie, choć nie było łatwo. Ona ma swój styl, co rozbraja wszystkich. Ona dobrze wie, ona sposób zna, jak rozbawić bliskich. Ona ma swój wdzięk. Nadszedł niani czas.